Szczęść Boże! Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym dla Was ocenić herbatę Moya Matcha Premium. Będzie to kolejny film z serii filmów o maci. Film, który być może wzbogaci Wasze wiadomości na temat bardzo popularnej herbaty matcha. Coraz bardziej popularnej wśród celebrytów, wśród różnych, prawda, osób i wśród również coraz bardziej popularnej wśród wielkiego wiśniara. Zatem zaczynamy odcinek. Bum! Na początku zapach tejże herbaty. Zapach w masie suchych liści sproszkowanych. Wyraźnie mamy zapach tutaj słodki, słodycz, kremowość, taka słodycz owocowa, bym powiedział. Trochę przypominająca japońskie mochi, czy takie ciasteczka jakby. Umami troszkę jest w tym wszystkim, ale głównie właśnie ta owocowa słodycz. Przechodząc do kwestii ceny, to jest to 105 zł za 30 gramów. Możemy też kupić puszki w granicach 100 gramów. Oczywiście jest to cena wyższa, rzecz jasna, ale powiem szczerze, że ta cena 105 zł jest moim zdaniem ceną dosyć taką normalną. Tak jak patrzyłem na macie różnego rodzaju, to te ceny kształtują się w granicach właśnie 100 zł. Te macie takie popularniejsze. Popularniejsze, ale służące też właśnie do ceremonii herbacianej, prawda, typu Chanoyu. Jeśli z kolei chodzi o dalsze kwestie, to jest to blend. Jest to blend, czyli jakby zbiór różnych, prawda, herbat z różnych ogrodów. Z ogrodów pochodzących z terytoriów Kagoshimy i Uji, czyli najbardziej popularnych terenów właśnie wytwarzania herbaty matcha. Uji w Kyoto to jest w ogóle najbardziej popularny teren, prawda, jeśli o to tutaj chodzi.
W związku z tym jest to japońska prawilna herbata. Jest to, słuchajcie, herbata robiona z kultywarów Yabukita, Saemidori i Okumidori. Yabukita najbardziej popularny kultywar. 75% upraw w Japonii to jest właśnie Yabukita. Jest to kultywar głównie używany do najbardziej popularnej japońskiej herbaty, czyli do senchi. Tutaj też jest to, jak już mówiłem, kultywar bardzo popularny. Z kolei Okumidori jest to kultywar później zbierany niż Yabukita, oznacza głęboką zieleń. Co mogę jeszcze o nim powiedzieć, to to, że jest odmianą późno pączkującą, prawda? Z kolei Saemidori jest odmianą znaną jako czysta zieleń z kolei po japońsku. Jest to odmiana powstała w latach 90. z mieszanki Asatsuyu i z mieszanki Yabukity. Jest to odmiana zbierana głównie w prefekturze Kagoshima. Odmiana zbierana na Kyushu, na południu Japonii. Odmiana, że tak powiem, dosyć odporna na zacienianie, prawda? Także to wszystko, co mogę powiedzieć o tych kultywarach. Przejdźmy teraz do kwestii, słuchajcie, wyglądu opakowania. Opakowanie wygląda, moi drodzy, w ten sposób. Jest to moya matcha premium. Możemy również otrzymać opakowanie moya matcha luksusowa. Jest to to samo, tylko że jedno jest po polsku, drugie po angielsku. Sobie zobaczcie, to jest napisane w języku angielskim, prawda? Oczywiście mamy tutaj napisane, że jest tutaj dużo chlorofilu, L-teaniny, prawda? Że ma właśnie zielony kolor ładny, że używana jest do tradycyjnej ceremonii właśnie herbacianej, że pochodzi z, tak jak mówiłem, z rejonów Uji w Kyoto, że jest tutaj wysokiej jakości herbatą.
Także tak wygląda. W środku mamy taką ciudraszkę. Właśnie o, w ten sposób jest to opakowanie też papierowe. Papierowo właściwie bym powiedział metalowe, bo mamy metalową zatyczkę, tak? Tutaj mamy metalowe tą końcóweczkę, prawda? Ładne, eleganckie opakowanko. Nie można się właściwie do niczego przyczepić tutaj w tym przypadku. Z kolei same liście sproszkowane wyglądają tak. Mamy ładny, fajny, zielony kolor. Jeśli o to chodzi, nie można się tego absolutnie przyczepić w żaden sposób. I pokażę Wam też, jak wygląda sama herbata matcha. Zatem wezmę tylko telefon. Ona wygląda w ten sposób, prawda? Ładna piana się zrobiła. Zielony kolor, intensywny dosyć zielony kolor. Bardzo ładny, prawda? Tutaj nie ma co się absolutnie tutaj do tego przyczepić. Bardzo ładny kolor herbaty matcha. Oj, przepraszam, muszę poprawić telefon. Zatem, no cóż, próbujemy smaku herbaty. Intensywnie, bym powiedział, taki słodkawy, ale też gorzki. Czuć tą gorycz, ale nie aż tak bardzo. Czuć słodycz tej herbaty. Również zobaczmy przy zatkanym nosie. Bardzo wyraziste umami, tak, jak u mamy, umami, jak u mamy. Wyraziste, bardzo fajne umami, przyjemne, bym powiedział, oblepiające usta. Też wrażenie takiej słodyczy, gorzkości też, bym powiedział. Jest to matcha dosyć gradalnie gorzka, bym powiedział, ale gorzka taką przyjemną gorzkością.
Widać, że jest to macia dobrej jakości. To na pewno. Zostaje aftertaste tutaj w głębi ust. Jak dla mnie macia bardzo w porządku. Daje też wyraźnego kopa, w sensie takim, że czuć, prawda, moc tej herbaty. I przechodzimy teraz do kwestii dotyczącej kuchni. Do czego ta macia się najlepiej nadaje? Ja myślę, że ona się świetnie nadawałaby pod właśnie różnego rodzaju ciasteczka typu mochi. Ja właśnie ostatnio takie mochi jadłem w sklepie Moja Macia. Bardzo dobre mochi, bardzo fajne, z dodatkiem w środku owocowym. Do takiego mochi by się świetnie ta herbata nadawała. Myślę też, że dobrze nadawałaby się pod właśnie różnego rodzaju słodycze, jakieś na przykład może dobrej jakości daktyle, daktyle Mariam na przykład może by się mogła nadawać, takie małe słodycze jakieś, prawda, żeby przełamać ten smak. Myślę też, że pod dobrej jakości sushi również fajnie by się nadawała ta herbata, pod tuńczyka dobrego też jak najbardziej. Herbata, bym powiedział, tutaj pod tym względem wszechstronnie by się nadawała pod właśnie takie małe potrawy, małe jakieś przekąseczki w stylu właśnie japońskim. Teraz, moi drodzy, pozwolę sobie przejść do oceny szkolnej. Otóż, słuchajcie, w ocenie szkolnej ja tej herbacie stawiam piątkę. Jest to bardzo dobrej jakości herbata. Herbata tutaj dodam Wam, że zbierana maszynowo, tak jak <clears throat> większość herbat japońskich. Zatem daję właśnie dlatego piątkę, bo no jest to jednak blend, jest to jednak, słuchajcie, nie jest to single origin, jest to zbierane maszynowo, więc nie mogę dać temu na przykład wyższej oceny niż herbatą pana Seigo Kondo, które są zbierane ręcznie i tak dalej, tak? Ale jest to naprawdę bardzo dobra herbata, bardzo fajna, bardzo taka No, trzymająca poziom, prawda? Także to tyle od Wielkiego Wiśniara i naprawdę spokojnie możecie kupować te herbaty w sklepie Moja Macia, który znajduje się na przykład na ulicy Oleandrów 6. Także dziękuję bardzo, szczęść Boże, trzymajcie się i Marcin Wiśniarski, dobra herbata Macia. Już! Wspaniały smak. I oto wielki wiśniar w kapturku.